Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms, jak dobrze wiecie, niedawno grałem KvK w Z5 i no, trzeba się troszkę tutaj porozmawiać o tym, jak to wyglądało. Mieliście pierwszego dnia live'a, drugiego po prostu, powiem szczerze, nie chciało mi się robić tego drugiego live'a z prostego względu. Chciałem się skupić na grze i chciałem się skupić w ogóle na tym, co tam będzie, bo nie chciałem wam pokazywać czegoś, co uważałem, że z jednej strony tak nie do końca uważałem, że jest fajne, że wam pokazać, bo po pierwszych dniach walki ja naprawdę czułem się średnio, jeżeli chodzi o Z5. Jak widzicie, my Z5 przegraliśmy i to przegraliśmy dokładnie w piątek wieczorem, gdzie myśleliśmy, że właśnie w piątek będziemy, znaczy zrobimy po prostu dużego pusha. No niestety przegraliśmy Z5. Zaraz wam pokażę statystyki, ale opowiem wam w sumie, co było po czwartkowym streamie. Po środowym streamie, w czwartek nie robiłem streama, a w piątek po prostu no już wiedziałem, że to dogrywa, już widziałem po pierwszych walkach. Ogólnie w środę widzieliście, co się tam działo na streamie, jakie były walki, ale przez cały czas miałem takie czucie, tak jak wam mówiłem, że jest gdzieś tam to już nie mamy takiej przewagi, nie? Jak KvK temu, gdzie graliśmy z LK. Tam widzieliśmy, że ciśniemy, ciśniemy, mamy przewagę i jak jesteśmy z LK i zresztą jakby w jednej godzinach z królestwami, z tymi czterema, to po prostu weźmiemy i puszniemy to, nie? I naprawdę to było widać, że zrobiliśmy fajnego pusha, popchaliśmy to i było naprawdę cudnie, nie będę ukrywał, że nie. A tutaj po prostu nie czułem tego, tu po prostu czułem, że przegrywamy po prostu większość walk openowych. Jakbyśmy nie mieli tego prime time'u, czy jakby nie było tego, że wszystkie KD, 5 KD, w sumie można powiedzieć 4,5, bo Królestwo 2941 jest, chyba miało wysłać 40 kon do gry, które miały speed-upów i RS-ów, z tego co mówi. No nie wiem, jak to tam wygląda, przez cały czas tylko są informacje, że chcą że jakby tak pozbyć się surowców. No wiadomo, jak to działa. Ja powiem ofen, dla mnie było szokiem, że kiedy jest 9.29, mieli totalną przewagę w balu i to było kontrola. W ogóle gra w balu niektórych graczy, niektórych zawodników była tragiczna, bo był Mark, bal, staliśmy na tym balu, walczyliśmy, a gdzieś się inni klepali gdzieś tam po boku, nie? Mieliśmy sytuację, gdzie trzeba było gdzieś tu WP bronić na środku, no to szliśmy tam pomóc, na dole sobie radzili. W W środę wieczorem była taka sytuacja, że walczyliśmy tutaj pod mauzoleum i było czuć, że tam chyba mają downtime, że 10-29 po prostu, że ich nie ma. Po prostu było czuć, że nie ma tych, że zostały te słabsze królestwa. No i tutaj porobiliśmy sobie, jakby tak powiedzieć, także flagami tu wróciliśmy. I żeby odciąć dziką mauzoleum, wystarczyło tutaj, w tym gdzieś miejscu, gdzie jeszcze nie było fortu rzuconego, albo nie, ten akurat fort był, ten rzucili później. Tutaj wybudować tu jedną flagę i tu dokończyć dzieła, po prostu wziąć i to, i to po prostu dopchać i zamknąć. I zamknąć to nawet fortem, którym tu mieliśmy wcześniej rzucone, a mogliśmy rzucić go, jakbyśmy to spalili tutaj. Po prostu mieć taką kontrolę nad tym, żeby to muzeum utrzymać przed piątkiem. Lecz no nie udało się tego zrobić, ponieważ w pewnym momencie kazali nam iść do góry, tutaj pchać, gdzie było WP. No i tam bardziej się broniliśmy, potem zaczęliśmy pchać między 24 a gdzieś drugą w nocy. Można było powiedzieć, że coś tam się udało nam zrobić. Znowu w czwartek było tak, że od rana byliśmy przepychani. Walki były takie szarpane. Jak był bal, no to był, że coś tam powalczyliśmy. Tak naprawdę gdzieś chyba między 16 a godziną 19 albo 20, gdzie nie było 30-29, bo mieli w ogóle już downtime, nie było ich w czwartek. No to te walki wyglądały nieźle. Tylko te walki wyglądały tak, że wygrywaliśmy bale, przepychaliśmy, ale nie szły jakby, wiecie, te flagi do przodu. Nagle nie staliśmy dalej w miejscu, w sensie jakoś to defowali, no i przez cały czas grali defensywnie i nie było takiego, wiecie, że przepychamy ich, nie? Wygrywamy bale, jest lepsza kontrola opena, ale niestety przegrywaliśmy bale i znaczy, nie przegrywaliśmy, tylko przegrywaliśmy, jakby tak powiedzieć, tym, że nie zdobywaliśmy terytorium. I ja przez całe Z5 czułem coś takiego, że mamy takie 60 do 40 dla wody przez cały czas, że oni mają tą przewagę. Nie czułem tego, że my przeważamy taktycznie, nie wiem, w balu. Dla mnie dziwne było zachowanie wielu graczy, jak latali gdzieś po kątach, po boku. Był bal, to bijemy się bal i nagle się robią trzy bale. No taktyczne błędy wielu graczy, którzy tutaj niestety byli z różnych królestw. I zresztą możecie to zobaczyć na live'ie, bo było to, że jesteśmy w balu, a nagle klepiemy się na trzy części, a oni dalej przepychają. Oni na pewno mieli lepszy bal, tego jestem pewny. W porównaniu do tego, co graliśmy KVK temu z L-kiem, to te bale były totalnie inne. Tam po prostu oni nadawali to, my wiedzieliśmy, co robimy. 8-4-2 tutaj, ja nie wiem, ja ich tak w pierwszy dzień nie czułem, że mam bardzo mocne królestwo w kampie. Naprawdę, nie czułem tego w środę. Poczułem to w czwartek, że pojawili się i nagle była różnica, nie? Ja przez długi okres, tam przez te 2 dni gry, miałem najlepsze statystyki w kampie naszym i dopiero chyba gdzieś tam Chyba z czwartku na piątek spadłem jako chyba na drugie, trzecie miejsce. Ogólnie ten piątek to był taki, że tak naprawdę tam walki gdzieś około 12 u mnie były. Ja ogólnie w czwartek wieczorem już sobie odpuściłem gry po 20, bo to było bez sensu. To było dawanie KP i DKP przeciwnikowi. My nie robiliśmy nic, tak. Nie czułem tego, że możemy coś zrobić. Zresztą wiele osób stwierdziło, dobra, to teraz się defujmy, skoro jutro ma być taki dzień mocny. Ten dzień się skończył jak skończył, że miał być duży push, mieliśmy się zebrać. Wyszło tak, że oni od rana nas przez cały czas cisnęli i cisnęli potem dalej. Po prostu woda aktywnością i nie wiem, może to, że mają po prostu bardziej zbalansowany kamp, pokazała, że no są mocniejsi, tak jak od początku w strefie piątej dało się to odczuć. No i teraz powiem wam, że ja strasznie miałem dylemat, co dalej. Ja swoje 30 bilionów zabić chyba zrobiłem w środę przed 24. Jakoś tak, albo dziś koło 24, już nie pamiętam, ale zrobiłem to bardzo szybko. Potem tylko wybijałem dalej, dalej, dalej te swoje DKP i KP. Naprawdę w miarę szybko, bo jakby na walki mogę powiedzieć, że personalnie, nie wiem, czy tak ten KVK Technow jest dobry pod moje konto, 3 po prostu, bo ja nie miałem różnicy, mógłbym nawet powiedzieć, że mniej zespendowałem pod względem Crystal TH niż KVK temu, gdzie był stary tech. Nie wiem, po prostu może po prostu tak tacy byli też gracze. Chociaż uważam, że na chyba poprzedni KVK lepiej mi się DKP wbijało. Tutaj po prostu nie wiem jak nazwać, po prostu wpadało. Raporty, ponad 90% raportów było na plus. Naprawdę było na plus. Zresztą możecie to sobie zobaczyć na live'ie. Dlatego statystyki były takie dobre. Ta strefa była dziwna i pierwszy raz się ogólnie spotkałem z tym takim, że dwa najlepsze kampy pod względem siły i KP grają na dwa słabsze. I to wam o tym mówiłem już, jak przeglądaliśmy tematy. No jesteśmy słabsi pod względem nie tego, że może, że mamy graczy słabszych, czy ten, tylko to, że mamy i ten jedno królestwo mamy w plecy. Bo prawda jest taka, że 40 kont, które nawet nie wiem, czy grały 40, zresztą to przejrzymy sobie może nawet po statystykach. Nie odczuwałem tego naprawdę, nie. Jakoś, nawet na farmach porobiłem sobie statystyki, żeby mieć statystyki deadów i tak dalej, porobiłem sobie, bo była taka okazja, żeby się broń defować, porobiłem, nie? Więc naprawdę było tak fajnie, ale no... Ja myślałem, że będzie wyglądało to lepiej. Ja ogólnie myślałem, że zagramy górę na dół i nie uważam, że DKP, które wam pokażę, byłoby inne, po prostu byłoby pewnie tak, żebyśmy dłużej walczyli z ziemią, a ogień, a woda by pewnie wypierała ogień i byłoby to w drugą stronę. Nawet jestem tego pewny. No ale jak to powiedzieli liderzy z wody, Oni stwierdzili, że po prostu zrobią tak, że no z nami się nie sprzymierzą, bo 1824 kiedyś tam zdradziło i nie chcą z nimi mieć nic wspólnego. Jeżeli chodzi znowu o ziemię, no to ponoć tam jest jakieś królestwo, wiem, ale nie będę o tym mówił, bo to nie ma sensu, bo to są tylko domysły oczywiście wody i ich tam jakieś problemy. Stwierdzili, że nie będę grać w kampie z królestwami tutaj, ponieważ jest tam królestwo, które jest bardzo toksyczne. A że jakoś się chyba dogadali fajnie z ogniem, no to 5 minut trwała dyplomacja i stwierdzili, że zagramy lewo na prawo, nie? O, co do góry, ogólnie ziemia zrąbała już na starcie Z5, postawili forty, te forty zostały od razu spalone. Ja nie wiem, jak oni te forty bronili, ja nie wiem, jak oni to robili, że przegrali to fort ten. Potem był taki okres wieczorem, że trzymali się i zaczęli puszować ogień. Postawili forty po raz kolejny i naprawdę wyglądało to nieźle ze strony ziemi. No ale potem im gorsze, im dłuższe jakieś tam godziny wieczorne, takie nasze europejskie lub też nocne, no to ogień robił swoje, chociaż no starali się, ziemia się starała trzymać dużo w openie i trzymali się. Mi się zdaje, że oni gdzieś z czwartku na piątek pękli, albo w piątek nawet rano. Oni po prostu pękli i zresztą zaraz też tak mówię, statystyki zobaczycie, będziecie wiedzieć, o czym mówię. Ogólnie statystyki wyglądają mega dorównanie, ale no gra nie odzwierciedla tego naprawdę. Dobra, przejrzymy na razie ten. Tak widzicie, największe DKP no zrobiło 10,29. Drugi było 18,24, my byliśmy jako trzeci. Ogólnie jak popatrzycie, to raz, dwa, trzy, trzy kampy mają mega statystyki do wody, więc pytanie, jak my przegraliśmy Z5 się rodzi, prawda? Jak my tego dokonaliśmy? Powiem wam tyle. Dokonaliśmy, mi się zdaje, tym, że była aktywność, były jakieś bale, ale to nie był taki, wiecie, murder bar, taki duży, jak widzieliście na poprzednim moim streamie, jak graliśmy KVK gdy z nami w koalicji był Elk 2525. To nie było to, na pewno nie. My po prostu cały czas byliśmy jakby rozsiani, nie wiem. Niby robiliśmy TKP, DKP, a oni się lepiej bronili. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego tak było. 3309 i 3575, no widać, że 3309 mocne KD, 3357 też się stało. Zresztą zobaczę, ogień ma dwa najgorsze kampy na dole. 213, 2133 było to. U nas mieliśmy to 2941, tak jak widzicie, no dużo nie zrobili. Woda też miała jakiś tam kamp. No ogień wyglądał najgorzej. Ziemia niby tutaj miała jeszcze tam trzy słabe kampy. U nas znowu to 2, 24, 16 było dość nisko, no ale jak na to nie patrzeć, jak popatrzymy na to 5 raz 2, 3, 4, 5, no to wiatr ma najlepsze statystyki, najlepsze kadeki w top 5. No, nie wiem, naprawdę nie wiem, jak ta Z5, nawet jeżeli DKP wyglądało tak cudnie. Mi się zdaje, że to było spowodowane nie wiem, graczami, albo sposobem gry, albo błędami. Bardziej, nie wiem, może flagi, może forty, może tam był problem. Nie był problem może w dyplomacji pod tym względem, chociaż dalej uważam, że bardziej sprawiedliwe byłoby zagrać lewa na górę, gdzie zagrałby dwa sobie równe kampy, czyli ziemi z wiatrem na ogień i wodę. Wtedy oczywiście, tak jak mówię, nie widziałbym takiego DKP, nie? Tutaj przypuszczam, że jakbyśmy mieli takie statystyki, to byśmy ziemię w Z5 przejechali, zresztą tak samo 10-29 by przejechało ogień, ale no tak jak mówię, no ciężka ta dyplomacja była, z tego wynika i naprawdę byłem zdziwiony i dalej jestem zdziwiony. Ja nie wiem, jak będzie Kingsland wyglądał. Szczerze, nie chcę mi się grać tego KVK. Nie mam takiego, jakby tak powiedzieć, nastawienia, że będzie dobrze, bo boję się, że po prostu w Z5 znowu pęknie nam ziemia, tak jak pękła 4 razy już mi na KVK i ziemia po prostu odpuści i zostaniemy znowu 2 versus 1. Zresztą widzieliście, co było ostatnio. Też wiatrem przeważaliśmy, mieliśmy najlepszy DKP, wygraliśmy Z5, a w Kingslandzie zostaliśmy 2 versus 1, bo ziemia powalczyła 4 godziny i to może 2 KD na 4. Więc boję się, że tak będzie tak samo tu, tym bardziej, że no ziemia miała jedno, no, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich słabszych KD, 3, 5, 7, 5, no. No kurde, no nie, to jest nie do udźwignięcia moim zdaniem, nie? Wygląda po prostu jako kamp, woda z ogniem wygląda dużo lepiej w tym DKP niż my z ziemią. Niestety tak jest, no. Wybaczcie, a że tak mówię a propos moich sojuszników i ten, ale naprawdę już przemawia troszkę przeze mnie irytacja, bo dyplomacja potrafi ci tak załatwić KVK, że ty już wiesz przed walkami, że będzie niewyrównane, tylko będzie po prostu ciężko, nie? Przejdźmy sobie dalej. Indywidualnie, tak widzicie, topka, no tak jak mówię, do tego piątku byłem naprawdę długo w top 10. No teraz wiecie, dzisiaj rano też cisnęli sobie troszeczkę pod MG, więc ponabijali DKP. Teraz jestem 14, byłem tam koło 7 miejsca. Dużo, nie ma dużych różnicy. Może to jakoś tam przepcham na pad 7 i Kingslandzie aktywnością i po prostu to tam zrobię jeszcze większą różnicę. Ale po prostu zastanawiałem się, czy warto, nie? Czy warto walczyć tutaj na jakimś takim dużo mocniejszym poziomie. Nie wiem, kurde, naprawdę mam ciężko. No, taki gracze jak właśnie Utrechtwik, No, w Openie było łatwo z nim. Rydle był bardzo i Redline byli, Redline z GT, no bardzo, bardzo mocny gracz. Z nim nie wygrałem tak na luźno. Udredem to było ok w Openie, dawało się APA Mania też. Master Kingiem też się tam parę razy zmierzyło, no ale on akurat jak wtedy, kiedy walczyliśmy, no to on robił taki chaining, wychodził z zamku, pobił i chował się, zresztą widzieliście to na live'ie. Jeżeli chodzi o sam Camp Wind, no to jestem czwarty. Tak jak mówię, to wszystko było, te spadek też aktywności i KP był spowodowany tym piątkiem i tym piątkiem na sobotę też grom, że tutaj bardziej niektórzy cisnęli, chociaż sprawa wyglądała jak wyglądała. No i w sobotę sobie też do MG nabijali punkty. Tak jak widzicie tutaj Valar, on był długo ze mną rywalizował top 2, bo długo był za mną. Grinch też potem się wybił. No jestem top 4, mam nadzieję, że zmienimy to później. Hat Hulk bardzo fajnie wypruł w piątek, w czwartek, przepraszam, z DKP. Bardzo mocno wyszedł do góry. No zobaczymy, no kurczę, chcę zrobić jak najlepszy wynik, pokazać się dobrze. Mi się zdaje, że lepiej ta piątka mi jeszcze wyszła niż KVK temu. No, zobaczymy sobie może jeszcze królestwo, bo tu mam statystyki też królestwa. A, jeszcze tankowanie. Zobaczymy, czy tankowanie jest ok pokazane. Tankowanie 67,74. Szczerze, słaby procent miałem. Powinien mieć powyżej 75%, nie? Mówię open, że tankowanie miałem słabe. Fat Hulk, Shanos mieli dużo lepsze tankowanie. Hate miał mniej tego. Herwang duże, Niemcu duże tankowanie. No musimy to nad tym popracować. To wiem na pewno, że musimy ten temat popracować i go tutaj podkręcić. Bo 67, 74 to jest tak, no 75, 75%, 75%, 80 w górę powinien mieć lepiej. Więc na pewno będę starał się więcej tankować i więcej brać na siebie, chociaż kurde, tak nie wiem, czy, bo dużo, dużo często było takie bali, że brałem na siebie coś, że nie schodziłem tak mocno, a bili mnie. Nie wiem, może akurat tak było. Ja rzadko wracałem na żółtych marszach. Zresztą na live wszystko było widać, że nieraz walczyłem do końca. Czasem jak po prostu robiliśmy wcześniej refresh, to wróciłem może chyba na żółtym, ale nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć. Sami możecie ocenić. No, mi się daje, że dobre KVK. No jak coś, to tankowanie podkręcimy. Dedy, dużo tam dedów wiem, że nie było, więc dedy jeszcze są do zrobienia. Zresztą po Zenicie to będzie dużo możliwość zbijania siły. Wrócimy do mapy.
Jeszcze przejrzymy tylko statystyki, które podesłał Pretol, tak, top 12, a nie, tu mamy wszystkich, jeżeli chodzi o Królestwo 3080, tak to wygląda. Moim zdaniem już spoko procentowo, naprawdę jest ok. Gdzieś tam chyba moje nawet farmy gdzieś powinny być na którymś miejscu. Pretol widzę, że dużo też zbił farmy jednej. Optimusy chyba były na dole. Tak, pierwszy 11, 210%. No trochę tam, ale jeszcze mamy coś do zbicia, więc spokojnie, tam chyba jeszcze 3 farmy są do zbicia, nie? Ja chyba z 5 wtedy zbijałem i potem się switchowałem, jakoś tak, już nie pamiętam, ale no KVK moim zdaniem fajne, szkoda, że Z5 nie wygrana, ale wiadomo, Z5 nie wygrywa nigdy KVK. Mam taką cichutką nadzieję, że ta Z5, znaczy może Kingsland Pass 7 pokaże, że pokaże może na co stać może ziemię, na co stać ostatecznie wiatr i gdzieś ten ogień i woda pod względem surowców, speed-upów zaczną pękać. Tak, mam taką cichą nadzieję, bo ogólnie jak analizowaliśmy też Z5, to było widać, że naprawdę dobrze drainowaliśmy ich, nie? Że bardzo dużo, bardzo dużo mają na naszych T4 mają bardzo dużo deadów, jeżeli związane z T5, więc mi się zdaje, że to naprawdę dobrze wygląda, a w tym statystyk, no tutaj jak widzicie, byłem 7, 9, tak w piątek, przepraszam, w piątek 9 byłem, no ale przez piątek, sobotę sobie tutaj zbili, no to już spadłem do 15 miejsca. A jeżeli chodzi o znowu tu tą opcję indywidualnie, też tam byłem między 7 a 10 miejscem. Punkty śmierci zostały, punkty leczenia no, są troszeczkę większe, ale to było, to też przypuszczam, że to jest troszeczkę spowodowane dzisiejszym rannym takim biciem się tam troszeczkę jeszcze przy forcie. Dużo leczenia straciłem, bo praktycznie balani mieliśmy. Dużo, dużo leczyłem, a jeżeli chodzi o zabicia, bo właśnie miałem tak, że miałem 70. miejsce, a punkty leczenia były gdzieś tam na tym właśnie poziomie między chyba 14 a 20. No ale okej. Tak, to też biorę na klatę. Mam nadzieję, że Past 7, który będzie robić live'a i Kingsland będzie dużo lepiej wyglądał w naszym wykonaniu. Pozostaje mi tylko was zaprosić, śledzić kanał. No i za niedługo wam też puszczę informacje o kanale związane z FC26, bo już jest przygotowane wszystko, żeby tam, jeżeli ktoś z was chce śledzić, jak będę sobie radził w FC26 od 19 września, no to miło będzie się tam z wami też spotkać. Jeżeli ktoś lubi fifkę starą pooglądać, to będziemy to robić na platformie Kick. Więc i jest oddzielny kanał do FC, gdzie będziemy się starać rzucać jakieś na przykład patch openingi, jakieś tematyki a propos mojej taktyki podczas gry, jak ja gram, może coś wam powiem. No i też jak na przykład ustawiam kamerę i jak tam się, że tak powiem, do tego znoszę. Nie będę wam robił nie wiadomo jakich poradników a propos FC, bo ja nie jestem tak jak niektórzy gracze, którzy w tym siedzą bardzo długo i jak się przygotować do handlu, jak się przygotować do najlepszego składu. Wiadomo, coś tam będę przeglądał, będę używał pewnie Futbina, więc na pewno coś tam wam zarzucę pod tym względem i moje jakby przemyślenia. Zobaczymy, jak będzie sobie wyglądała też współpraca z pewnymi Discordami a propos mojego kanału nowego i FC. No i co? Zostaje mi tylko was zapraszać. Za niedługo będziecie mieli więcej informacji a propos tego drugiego kanału. No ale rok dalej jest. Będziemy kontencik robić w przyszłym tygodniu. Tak, gdzieś koło 23 się zacznie kwestia już 7. rocznicy. Pojawią się nowe evenciki, wydarzenia, które też będzie trzeba robić, też będziemy z tego content robić. Zobaczymy, czy będziemy robić live'a. Już teraz mógłbym gdzieś zrobić ten szósty marsz, jeżeli chodzi o gear, no ale brakuje mi tych dwóch monetek, wiecie, pod względem jeszcze no, zdobycia broni. Niestety potrzebujemy dwóch monet, żeby broń wyciągnąć. No i co? No i jeszcze brakuje, nie, materiałów troszeczkę brakuje, dobra, to w zasadzie materiałów i właśnie tego, że szkica do broni na łuki brakuje. No ale będziemy też robić, zobaczymy czy na full, ale będziemy robić na pewno wielbłąda. No i zbieram tylko tu rubinki, bo prawdopodobnie w tym tygodniu będzie też Draluk, chciałbym zrobić Draluka na full, więc jeżeli się uda, no to będę bardzo szczęśliwy z tego powodu i to też dla was nagram. I chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że przez to, że jest troszeczkę dłuższy odcinek, troszeczkę wam tutaj to w jakiś sposób wynagrodziłem, że te odcinki ostatnio nie są codziennie. No ale tak mówię, no będę miał teraz na głowie dwa kanały, więc będę się starał wam te odcinki jakoś rozdzielać, omawiać, żebyście byli na bieżąco, ale no nie będę jakiś robił zapchaj dziur, jak kiedyś próbowaliśmy coś takiego robić, bo czasem tak było. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!